Lewica nigdy nie będzie wykorzystana do ciemnych interesów Jarosława Kaczyńskiego i Zbigniewa Ziobry. Lewica będzie zawsze bardzo konsekwentnie i bardzo jednoznacznie mówiła: tak dla 250 miliardów złotych dla Polek i Polaków. Nie dla 250 miliardów dla Ziobry, Kaczyńskiego, Obajtka i Rydzyka. Najpierw bardzo precyzyjne dyskusje i rozmowy z wszystkimi zainteresowanymi, samorządowcami, pracownikami, pracodawcami, związkami zawodowymi. Później uwzględnienie tych wszystkich postulatów i wniosków w Krajowym Planie Odbudowy i dopiero później decyzja odnośnie Funduszu Odbudowy w polskim parlamencie. My, nauczeni doświadczeniem, sześcioletnim doświadczeniem, wiemy, że rząd Prawa i Sprawiedliwości robi wszystko, absolutnie wszystko, żeby każdą złotówkę przekazać tylko swoim. Te 250 miliardów złotych mają posłużyć na równomierny wzrost gospodarczy całej Polski. Tu nie ma Polski A, B, C i D. Tu jest jedna Polska. Pandemia dotknęła zarówno północy, południa, wschodu i zachodu. Chcemy, żeby te pieniądze trafiły do wszystkich, do tych, którzy tego wsparcia potrzebują. Bez względu na to, kto rządzi danym samorządem, kto jest wójtem, burmistrzem, prezydentem czy marszałkiem województwa. Ten, kto potrzebuje wsparcia i pomocy, powinien takie pieniądze otrzymać. Dopóty, dopóki nie wydyskutujemy i nie otrzymamy pełnej informacji, ciężko jest mówić o jakimkolwiek wsparciu działań Prawa i Sprawiedliwości. Dajemy i wyciągamy dłoń do rządu Prawa i Sprawiedliwości. Pokazujemy, że można z nami rozmawiać, ale chcemy rozmawiać po partnersku. Nie chcemy, żeby rząd Prawa i Sprawiedliwości partie polityczne traktował instrumentalnie. I albo dzisiaj pan premier Morawiecki jest w stanie zdobyć się na poważną dyskusję i poważny dialog, albo będzie musiał poradzić sobie w tej sprawie sam.